Czyli dlatego mówisz, że była bezwietrzna noc, dlatego, bo rozchodziło się wszystko?
Uważam, że po prostu niebezpieczne z wielu względów, nierozsądne, nie wiadomo, jak to mogło się potoczyć, ale to chciałem też jak gdyby gdzieś ta nutka tej adrenaliny od tych wkradań po tych głupich sklepach została i ta chęć zrobienia tego burana, zobaczenia tego na żywo.
No właśnie, bo jak tam się dostałeś do środka w takim razie?
Dobra, kurde. Aż trochę mi się ręce pocą, jak o tym myślę, ale to wyglądało tak, że musieliśmy przejść rzeczywiście te paręnaście kilometrów. Stary, bezwietrzna noc, robiłeś krok i to w twojej głowie suche liście brzmiały tak głośno, że w odległości, wiesz, kilkudziesięciu metrów nawet myślisz, że to można słychać, a dodatkowo jesteś obsrany.
Czyli dlatego mówisz, że była bezwietrzna noc, dlatego, bo rozchodziło się wszystko?
I wiesz, jesteś dodatkowo obsrany, także to w twojej głowie dosłownie brzmi jak nie wiadomo co.
To jakaś misja ze służb specjalnych, co?
Właśnie przeczytałem książkę chyba w gimnazjum Navala i podobał mi się vibe misji specjalnych, ale
No to teraz jesteś na misjach specjalnych.
to może.
Dosłownie, na stacji kosmicznej.
I sytuacja wyglądała tak, że oni tam byli, nie byli cały czas. Czasami było ich więcej, czasami było ich mniej. I dostaliśmy się po prostu podziemnymi tunelami, wyszliśmy, on już tam miał swoje takie ogarnięte pomieszczenie, w którym jest w miarę bezpiecznie, można się zamknąć od środka i tam spaliśmy przez te kolejne 2-3 noce. Bo ogólnie, że, no właśnie, żeby on w ogóle chciał jak najdłużej, ale wydaje mi się, że to tak działa, że chcesz mieć 2 dni na buran, czyli 2 dni na te statki i musisz mieć dodatkową noc, żeby w nocy przejść z jednych hangarów do takiego budynku, w którym była ta rakieta, ta atrapa rakiety. I to musisz zrobić w nocy. Później tego kolejnego dnia, jak już zrobiliśmy w miarę rekonesans, jak to wygląda i tak dalej, to zeszliśmy tam na dół, weszliśmy do tych właśnie statków, ale tam był przypał też w ogóle, czyli że jak gdyby jak już byliśmy w tym statku, byłeś w puszce, to było takie coś, że wchodzimy, jest suicide, coin flip. Jeżeli przez te półtorej godziny, jak tam będziemy, jakiś strażnik przyjdzie, no to jesteśmy capnięci. Dawide to był naprawdę taki świr, ale to jak ludzie sobie obejrzą film, to będą wiedzieli, że gościu, stary, tam on, bo on jest fotografem i on robił przepiękne zdjęcia i on ma takie jedno przepiękne zdjęcie właśnie z tamtego miejsca. O kurde, to była wyprawa. To było zajebiste.